W tym odcinku programu Nasze Sprawy przed Państwem kolejna odsłona łódzkiego bubla z kostki. Odwiedzimy ulice, które tak naprawdę nie tak dawno były remontowane. Remont trwał długo i wymagał od mieszkańców oraz poruszających się tam łodzian i turystów wiele cierpliwości. A teraz okazuje się, że długotrwałe prace nie wystarczyły, by mieszkańcy mogli długo cieszyć się nawierzchnią z kostki.
Według telewidzów jednym z kłopotliwych rejonów, jeśli chodzi o nawierzchnię z kostki, są ulice Rewolucji, Wschodnia i Jaracza, a w wypadku tej ostatniej tym razem chodzi o kostkę łupaną, a nie o czerwoną jodełkę z klinkieru. Odwiedziliśmy wskazane miejsca, by sprawdzić, czy zgłaszane także drogowcom usterki zostały usunięte. Zaczęliśmy od spaceru ulicą Rewolucji w kierunku skrzyżowania ze Wschodnią.
Nic się nie poprawiło, proszę Państwa, raczej można zaobserwować pogorszenie. Tak. Nie jest lepiej, jest jak zwykle. Chcieliśmy zapytać o tą kostkę. Ona jest w wielu miejscach Łodzi, a ma, wygląda to dramatycznie, bo wypada po prostu.
To na pewno.
No. O i kolejna dziura. Widać, że tutaj to już było naprawiane, bo są resztki cementu, e, więc e, być może kiedy tutaj były prowadzone naprawy poprzednim razem, ewidentnie nieskutecznie. To jest ta drobna kostka, która zawsze wypada, ale jak mogliśmy zaobserwować też przed chwilą na skrzyżowaniu z Wschodnią, również ta duża kostka wypada, właściwie się przemieszcza na wyniesieniu właśnie, które ma służyć pieszym i spowalniać ruch, tak żeby było bezpieczniej przejść.
W wielu realizacjach ta kostka za bardzo rozrosła się na tych ulicach. Przede wszystkim, kiedy pojawia się na ulicy, a nie na chodniku, stanowi duży problem. Są to decyzje konserwatorskie, które no, wpływają na estetykę i rozumiemy taki obszar chroniony, zwłaszcza śródmieścia. Natomiast droga powinna być przede wszystkim praktyczna i funkcjonalna.
Zaczyna się niewinnie, naprawdę. A potem wypadają kolejne kostki. No oraz nie jest to ani wygodne, ani też za specjalnie bezpieczne dla kierowców wysiadających tutaj z samochodu. Szczególnie jeśli kierowcami są panie używające butów na szpilkach, bo to są wąskie obcasy i jak wpadną w taką dziurę, to właściwie wizyta u szewca to wiadomo, że będzie konieczna. Tutaj zapadła się studzienka i to też niedobrze, bo może dojść do uszkodzenia instalacji, jeśli to się będzie dalej zapadało. Natomiast widać, że w sąsiedztwie właśnie też kolejnej studzienki te kostki pracują, poruszają się. No tu na szczęście to jest też już poza granicą samego miejsca parkingowego, przynajmniej w teorii. Ale jak jeszcze raz samochód najedzie, tu mamy też, o, zauważył to Grzegorz, już falujące I klawiszujące na razie odrobinkę tylko płytki chodnika, więc za chwilę któraś z nich się pewnie złamie. Więc szkoda po prostu pracy i pieniędzy podatników na tak wykonane inwestycje. Widzę też i na krawędzi jezdni po drugiej stronie i po środku też jakieś takie miejsce. I trudno mi to określić, czy to było tak od razu niefartownie położone, czy po prostu właśnie ta część z kostki zaczyna się tutaj zapadać, tam po tamtej stronie jest niżej. Tu często stoją, zatrzymują się po prostu pojazdy i te kostki są wykruszone. Tu kolejny brak i tu już całkiem wiele tych kostek brakuje. Myślę, że po prostu ktoś się ulitował i je wyjął, bo leżą tam przy furtce z kolei. Natomiast to jest pułapka na pieszych i to w dodatku młodych pieszych, bo stoimy przed szkołą podstawową. Remont był tutaj nie tak dawno, więc na pewno ta przestrzeń nie powinna tak wyglądać, a szczególnie właśnie taka pułapka przy furtce może zaowocować właśnie nieprzewidzianymi wypadkami, jak skręcenie nogi albo złapanie zająca.
Odwiedziliśmy także ulicę Jaracza. Ubytek w łupanej kostce przy wjeździe do pawilonu handlowego został naprawiony. Postanowiliśmy więc sprawdzić, jak przebiegają prace na remontowanym skrzyżowaniu ze Wschodnią.
Chciałoby się powiedzieć praca w re na skrzyżowaniu Wschodniej i Jaracza, ale jednak nie. Osoby, które tutaj spotkaliśmy, powiedziały, że tak sytuacja wygląda od co najmniej dwóch tygodni. Dawno tu się tak nic nie dzieje?
Nie mam pojęcia, bo jestem pierwszy raz w tym rejonie.
Tydzień, dwa.
Miesiąc czasu ponad, nic nie robią, odcięci kurde od świata. W poniedziałek zamykają Wschodnia Narutowicza. Także jak to nie będzie otwarte, to...
Jest dobrze, jak to mówią.
Nie ma tutaj żadnego pracownika. Jest za to dużo bałaganu, bo pozostawały jakieś resztki śmieci i materiałów budowlanych, ale same prace jakby wydaje się zostały zakończone. Czemu więc skrzyżowanie nie jest otwarte?
Prawdopodobnie pracownicy poszli sobie na urlop i wypoczywają.
Z żoną ostatnio o tym rozmawialiśmy, że w sumie dlaczego to jest zamknięte nadal, to się zastanawiamy.
No bo bałagan, leżą tu różne graty.
No bo jedynie o czym pomyślałem, no nie wiem, czy to prawda, ale tak yy, pomyśleliśmy sobie, że może to musi wyschnąć, ale no teraz y, trochę zły, zły czas, żeby <laughs> wysychało.
Ale akurat ta teoria bliska jest prawdy, przynajmniej tak to tłumaczą urzędnicy, bo prace w tym newralgicznym dla centrum Łodzi punkcie zostały zakończone.
Wymieniona została cała podbudowa, ułożona została z betonu, a na tym została ułożona kostka, która w tej chwili nabiera odpowiednich właściwości. Ten beton wiąże, dojrzewa, tak żeby faktycznie można było mieszkańcom zapewnić odpowiedni przejazd.
A żeby efekty remontu prowadzonego kolejny raz w tym samym miejscu były trwalsze niż poprzednio, mieszkańcy niestety muszą jeszcze zaczekać.
Potrzebujemy około jeszcze dwóch tygodni, aby wszystkie te materiały związały, nabrały właściwości, aby to zostało odpowiednio utwardzone.
W połowie listopada skrzyżowanie Wschodniej z Jaracza ma być całkowicie przejezdne, a remontująca je ekipa przeniesie się na ulicę Struga.
Otwarcie skrzyżowania ułatwi poruszanie się samochodów w Śródmieściu. Na swoje trasy wrócą też autobusy komunikacji miejskiej. Ostatnim punktem wycieczki śladem bubla z kostki były okolice skrzyżowania Legionów i Gdańskiej oraz położonego po sąsiedzku skrzyżowania Gdańskiej z Mielczarskiego.
Mamy pas dla rowerzystów, była na nim owszem czerwona farba, bo to było wyznaczony, taka śluza właściwie dla rowerzystów. No ale już się mocno wytarła i też myślę, że ani nie rowerzyści aż to tak wytarli koła samochodów, tylko po prostu, no raz, że na granitowej kostce ta farba się średnio trzyma, to widać, że tutaj stoi woda. No tak nie powinno być, bo woda powinna odpłynąć do studzienki. Tu się zaraz zapadnie. Na jezdni, no jakieś takie dziwne wygniecenie. Nie wiem, czy to jest jakieś takie przeciążenia są. Teraz zbliżamy się właśnie do tego wyniesionego przejścia dla pieszych przy skrzyżowaniu i po prostu nie do wiary, jak źle to wygląda. Praktycznie całe przejście od tej strony jest do wymiany.
Mamy mało specjalistów, którzy potrafią się profesjonalnie tym zająć i stąd też potem duże problemy z nawierzchnią, która wypada, którą trzeba poprawiać i te prace wykonywaliśmy choćby już na Cmentarnej, na Jaracza, trzeba będzie się pojawić na Rewolucji, czy właśnie na przejściu dla pieszych, które mamy na skrzyżowaniu Legionów i Gdańskiej.
To było niezrobione po prostu i już. No ja tu jestem krótko, więc wie pani, ale no uważam, ach, już nie chcę się denerwować, wie pani, bo pieniądze idą, idą, niby pani Zdanowska, ale, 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 a no i co, ale?
Mhm. Czyli źle zrobili po prostu.
No to dokładnie.
Coś się szybko zepsuło.
No szybko, szybko, no. Albo tak robią. <laughs> Też różnie może być, nie?
Może warunki nie sprzyjały akurat wtedy,
To też mogło tak być. To też mogło tak być.
a się spieszyli.
Tam, gdzie będziemy mogli to robić, będziemy wymieniać to na inne nawierzchnie, czy stosować inną technologię, bo korzystamy już z tych doświadczeń i choćby to skrzyżowanie Jaracza Wschodnia zostało wykonane z zupełnie nową podbudową i na nowo ułożoną nawierzchnią. Na nowych realizacjach, inwestycjach, do których teraz siadamy i projektujemy, odchodzimy zupełnie od takich nawierzchni. Tworzymy asfaltowe chodniki lub zwykłych płytek, a nie żadnej kostki łupanej, bo dla nikogo jest to po prostu niewygodne. Trudno przejść na szpilkach z walizką, osobom starszym czy wózkiem z dzieckiem.
Przejechać.
Ulica ma być przede wszystkim funkcjonalna i wygodna.
Szczególnie w przypadku skrzyżowania Legionów z Gdańską, a konkretnie wyniesionego przejścia na Gdańskiej. Mamy nadzieję, że przy naprawie zostanie przyjęta inna technologia, być może wyniesienie będzie nieco niższe, tak by po naprawie służyło znacznie dłużej mieszkańcom niż teraz.
Jeżeli macie Państwo problem, w którego rozwiązaniu możemy pomóc, piszcie na adres nasze sprawy małpa toya kropka com kropka pl. Korespondencję jak dotąd można także kierować na adres redakcja małpa toya kropka com kropka pl oraz wydarzenia małpa toya kropka com kropka pl.
Do Państwa dyspozycji jest również nasz interwencyjny numer telefonu czterdzieści dwa sześćset czterdzieści trzy dziewięćdziesiąt dziewięć szesnaście.